Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona 12 apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej, potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza, i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie.
Moi drodzy, Ewangelia to bardzo dobra wiadomość, radosna nowina. Jest to wiadomość, że Pan Jezus założył Kościół na fundamencie 12 apostołów. I ten Kościół trwa przez 2000 lat i dzisiaj jesteśmy w tym Kościele. Jest to Kościół Chrystusa. Kościół, który ma na imię Eklezja po grecku. Pan Jezus właśnie ich zawołuje. Eklezja to właśnie zwołanie. Są to ci, którzy zostali zaproszeni, zawołani, powołani. I spośród swoich uczniów Pan Jezus wybiera pewną taką hierarchię, można powiedzieć 12 filarów, takie fundamenty Kościoła, na którym zbuduje swój Kościół. W Ewangelii Świętego Mateusza, dalej będziemy czytać w 16 rozdziale, że Pan Jezus powie do Piotra, tutaj będzie wyjaśnione, dlaczego Szymon otrzymuje imię Piotr. No, bo ty jesteś Petros. Na tej skale, Petros znaczy taki, od słowa Petra, skała, na tej opoce zbuduje mój Kościół. To, co dzisiaj słyszymy, to jest też budowanie Kościoła. Tak Pan Jezus buduje Kościół. Kościół, który jest wyposażony w moc, władzę nad złymi duchami. Jest to Kościół, żeby dominować nad ludźmi, ale po to, żeby dominować nad demonami. Dlaczego? Dlatego, że demony w jakiś sposób, będąc tam, gdzie nie zaprasza się Pana Boga, gdzie się Pana Boga obraża, gdzie się ludzie odwracają od Boga, słuchają demonów, stają się niewolnikami demonów. I apostołowie są powołani właśnie do tego, żeby ogłaszać Królestwo Boże. Królestwo Boże, które się zbliża, którego narzędziem jest Kościół, jest to narzędzie i sakrament zbawienia. I to Królestwo Boże odbiera władzę szatanowi.
Panuje Bóg. Na pierwszym miejscu, w centrum Kościoła, w centrum królowania Boga jest sam Chrystus. Bóg wcielony. Bóg, który jednoczy nas z Bogiem Ojcem i z Duchem Świętym. Jest to jeden Bóg w trzech osobach. I Kościół to miejsce, w którym objawia się moc Boga, moc miłości, moc panowania bez przemocy. Moc bez przemocy. Aczkolwiek wobec demonów Pan Jezus stosuje przemoc. Zakazuje, nakazuje, wypędza. Wobec ludzi zaprasza. Właśnie Kościół jest miejscem nie zmuszania, ale zapraszania. Jeśli chcesz. I Pan Jezus wybiera, tutaj słyszymy imiona, niektórzy to nazywają relikwiarzem, wybiera bardzo różnych ludzi. Nie wybiera najlepszych, nie wybiera zdolnych, ale wybiera tych, których sam chce. Wybiera nawet niezdolnych, aby ich uzdolnić. Nawet wybiera przyszłego zdrajcę, ale i Piotr przecież też się zaparł. I na początku pierwszym z apostołów, zawsze w tych relikwiarzach, w tych spisie imion wszystkich apostołów, zawsze Piotr, Szymon, zwany Piotrem, jest na pierwszym miejscu. Z tego można wyprowadzać, że jest pierwszym wśród apostołów. Bo jeżeli na końcu jest zdrajca, to znaczy ten najgorszy. Jest pewna gradacja. Można też powiedzieć, że ci apostołowie nie są posłani na początku do pogan. Nie idźcie do pogan. Nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Co to oznacza? Że najpierw trzeba zacząć od własnego domu. Ewangelizacji nie zaczynamy na zewnątrz, ale od swoich. Pan Jezus nie przychodzi do nieswoich. Przyszedł do swoich, a swoi go nie przyjęli. Ale ci, którzy go przyjęli, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi. I tak samo Pan Jezus posyła apostołów, żeby poszli do swoich. Może nawet do swoich przyjaciół, do swoich domowników, do swoich rodzin. Pan Jezus bardzo często przychodził do domu Piotra, do Andrzeja, tam do jego rodziny, nawet uzdrowił teściową. Znaczy to, że Pan Jezus wcale nie łatwiej rzeczy żąda. Właśnie zaczyna od tego, co jest trudne. Często jest trudno głosić swojej rodzinie, głosić Ewangelię, ale właśnie Pan Jezus mówi tam, bo tam są poginione owce z domu Izraela. Też można by powiedzieć z tej perspektywy czasowej, że na początku, kiedy tworzył się Kościół, tworzył się spośród Izraelitów.
I nieprawdą jest to, co napisali Żydzi w takim dokumencie Dabru Emet. Ponad 160 rabinów się pod tym dokumentem podpisało. Dabru Emet po hebrajsku znaczy mówcie prawdę. Mówimy prawdę, ale to jest nieprawdą, że my mamy nie głosić Ewangelii Żydom, bo już Franz Rosenzweig powiedział, że Pan Jezus przyszedł, aby zaprowadzić ludzi, którzy nie znali Ojca, do domu Ojca. Jestem bramą do owiec i ja wam doprowadzić do Ojca. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. I Rosenzweig powiedział, że no to jest w przypadku tych, którzy nie są u Ojca. My jako naród wybrany zawsze jesteśmy u Ojca, więc nie potrzebujemy, żeby nas ktoś przyprowadzał do Ojca. Owszem, pogan tak, trzeba przyprowadzić. Jesteśmy wdzięczni, że słowa hebrajskie zostały przekazane innym narodom, takie jak Amen, Alleluja, Hosanna i inne, ale my nie potrzebujemy Ewangelii. No, dzisiaj słyszymy w Ewangelii Świętego Mateusza, która została napisana dla Izraelitów, dla Hebrajczyków, że właśnie Pan Jezus najpierw posyła swoich 12 apostołów nie do pogan, nawet nie do Samarytan, ale właśnie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Jeżeli chodzi o Nowy Izrael, czyli Kościół katolicki, również mówimy o nowej ewangelizacji, czyli o owcach, które poginęły z Kościoła. Może dokonały apostazji, a może wyparły się wiary, odeszły te owce z Kościoła, nie chcą mieć nic do czynienia, stały się niewierzące albo przeszły do innych wyznań, do innych religii. Do takich też szczególnie Pan Jezus dzisiaj zaprasza, abyśmy poszli, żebyśmy nieśli im dobrą nowinę o Chrystusie, który zakłada swój Kościół, którym to jest moc nad złymi duchami. I ta moc objawia się szczególnie w sakramentach. Sami egzorcyści mówią, że największą szkodę czyni się złemu duchowi poprzez dobrą, szczerą spowiedź, która uwalnia duszę człowieka. Egzorcyzmy jako sakramentalia uwalniają ciało człowieka spod panowania złego ducha. Często człowiek nie panuje nad swoim ciałem, kiedy jest opętany, bo posesjo to jest posiadanie przez złego ducha właśnie ciała ludzkiego. W związku z tym właśnie egzorcyzmy odbierają władzę nad ciałem ludzkim złym duchom. Moi drodzy, dzisiaj tak na koniec podziękujmy Panu Bogu za Kościół katolicki zbudowany na fundamencie apostołów, szczególnie na fundamencie apostoła Piotra, który oddał życie na krzyżu, głową w dół, na wzgórzu watykańskim.
i za sukcesję apostolską, za to, że to, co otrzymali apostołowie, trwa w Kościele. Dzięki temu są ważne święcenia biskupie, święcenia kapłańskie, dzięki temu jest Kościół, bo tam, gdzie jest Eucharystia, tam jest Kościół, tam jest Eucharystia, gdzie jest ważnie wyświęcony ksiądz, biskup, tam są ważne Eucharystia. Gdzie są ważne Eucharystie, tam jest Kościół. Gdyby nie było ważnie wyświęconych księży, gdyby nie było powołań, to by Kościół zamierał. Wtedy byłyby tylko wspólnoty kościelne, ale już Kościół gdzieś, można by powiedzieć, jakby zaczął znikać. Dlatego potrzeba nam też modlić się o nowych pracowników, o nowe powołania do służby Bożej, żeby nie zabrakło właśnie księży, którzy będą ogłaszać Królestwo Boże i sprowadzać na ołtarze króla, którym jest Jezus Chrystus, królujący z krzyża. To jest król. Tak, ja jestem królem, mówił Pan Jezus przed śmiercią do Piłata. I taka właśnie była wina zapisana na tabliczce w trzech językach: Jezus Chrystus, Król Żydowski. Moi drodzy, przyjmijmy Boże błogosławieństwo, niech Chrystus w naszym życiu panuje, niech będzie uwielbiony w naszym życiu, aby Jego Królestwo było też w naszych sercach, abyśmy całym życiem ogłaszali Jego zwycięstwo nad szatanem i ogłaszali Jego Królestwo, Jego panowanie i przede wszystkim doszli do nieba. Tam jest realizacja zadań, które ma Kościół. Kościół jako narzędzie w pewnym momencie będzie zrealizowany w Królestwie Bożym. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.